Witam. Jeżeli ktoś miał problem z ABS-em w Passacie B5, w Audi A4 B5 i problem polegał na tym, że zapalała mu się żółta kontrolka ABS-u plus czerwony wykrzyknik, dodatkowo jeszcze trzykrotny sygnał dźwiękowy, to się zdarza od czasu do czasu. W 99% jest to wina sterownika ABS-u. Oczywiście ten sterownik przymocowany jest tutaj do pompy ABS-u. Żeby sobie szybko i sprawnie ten sterownik odkręcić, należy się tylko jakoś przygotować. Pierwsze trzeba mieć tak, Torx 20, żeby odkręcić sterownik od pompy, Torx 25, żeby odkręcić nadkole i dodatkowo jeszcze klucz dziesiątkę albo nasadkę dziesiątkę, żeby odkręcić sobie zbiornik płynu do spryskiwaczy. I właśnie, żeby odkręcić ten zbiornik od płynu do spryskiwaczy, wcześniej należy właśnie zdemontować tą nadkole i wtedy możemy zdjąć zbiornik do płynu do spryskiwaczy i mamy bardzo dobry dostęp do tych dolnych śrub, które bez odkręcenia tego zbiornika, który jest zamontowany tutaj, nie da się tego zrobić. Nie da się tego zrobić bez tego demontażu tych dwóch rzeczy. Jeżeli chodzi o samą naprawę, to każdy dobry elektryk samochodowy potrafi to zrobić. Naprawa tam nie jest skomplikowana, tam jest kwestia przylutowania kilku drucików. To jest w zasadzie cała naprawa. Koszt takiej operacji to jest w granicach od 100, w moim przypadku to kosztowało 100 zł. Można to wykonać od 100, tak słyszałem, że nawet do 200 dochodzi cena tego. I to w zasadzie to wszystko. Dziękuję.